W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo.
Kiedy Jezus przybliżał się do Jerycha, jakiś niewidomy siedział przy drodze i żebrał. Gdy usłyszał przyciągający tłum, wypytywał się, co się dzieje. Powiedzieli mu, że Jezus z Nazaretu przechodzi. Wtedy zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Ci, co szli na przedzie, nastawali na niego, żeby umilkł, lecz on jeszcze głośniej wołał: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i kazał przyprowadzić go do siebie. A gdy się przybliżył, zapytał go: co chcesz, abym ci uczynił? On odpowiedział: Panie, żebym przejrzał. Jezus mu odrzekł: Przejrzyj, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga. Także cały lud, który to widział, oddał chwałę Bogu. Moi kochani, czasami mówi się o tym niewidomym, który siedział pod Jerychem, że on tak emocjonalnie zareagował na ten sprzeciw, jeszcze głośniej wołał. Ale ja myślę, że to było bardzo wyrachowane z jego strony. On wiedział, że przechodzący Jezus to jest wielka okazja dla niego, aby odzyskał wzrok i właściwie ta okazja przechodzi w tej chwili. Jeżeli nie zareaguje, nie będzie skuteczny, nie będzie przekonujący w swoim działaniu, to nic się nie stanie. Dlatego wrzeszczał w niebogłosy, ale robił to zupełnie świadomie i z pełną premedytacją, co zresztą przyniosło odpowiedni skutek. My także dobrze przemyślmy sobie, bo rzeczywiście zbawienie i nasz ratunek jest w Chrystusie. I módlmy się do Niego wytrwale, tak abyśmy osiągnęli to, co On nam przyniósł. Na wytrwałość, ale także na mądrość, abyśmy postępowali w rozumny sposób za Panem. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.